Bardzo serdecznie Was witam w imieniu pastora Bartłomieja, pastora Marka Czecha i całego Zgromadzenia Świętych z Tarnowskich Gór, z Nowego Narodzenia dla Świętych w Inowrocławiu. Zaszczytem jest móc powiedzieć do Was kilka słów z tego miejsca. Kiedy dowiedziałem się, że pastor zechciał przewidzieć mnie w tym usługiwaniu, pomodliłem się i poprosiłem Ducha Świętego, aby zechciał podyktować mi to, co powinienem powiedzieć. Chciałbym zwrócić uwagę waszą, i to też jest ku zbudowaniu, bo każdego z nas Pan Bóg obdarzył jakimś talentem. Czytamy o tym w Ewangelii Mateusza i w Ewangelii Łukasza. Nie będę się teraz skierował do tych dwóch fragmentów, a dzisiejsze krótkie przesłanie ma dwojakie znaczenie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, do Pana Jezusa Chrystusa. Bez Niego nie ma życia, bez Niego nie ma zbudowania. I przychodząc do Pana Jezusa Chrystusa, będziecie mieli pokój w sercu. W Ewangelii Jana w czternastym rozdziale, w wersetach jeden i sześć, pierwszym i szóstym, czytamy: Nie ulegajcie trwodze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. Jezus odpowiedział: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Wasz wspaniały Kościół Droga nazywa się Droga. I jest to pierwsze ze słów, które użył Pan Jezus. Droga. I idziemy drogą, aby żyć zgodnie z prawdą, a to da nam życie. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. I mówiąc o talentach, żebyśmy ich nie zakopywali, Korzystam z tego, że Duch Święty podpowiada mi różne rzeczy i chciałbym w prezencie dla tego kościoła przeczytać wam wiersz, który napisałem i to jest jakby mój talent dany mi od Pana Boga i jako żartobliwie też w innym wierszu napisałem, że jestem sekretarzem Ducha Świętego, bo to tego samego nikt z nas nie wymyśli. Droga, prawda, życie. Wciąż tęsknisz za nami, chcesz do nas powrócić, jednak jeszcze zwlekasz i szansę nam dajesz, byśmy mogli wszystko to, co złe, odrzucić i przyjąć zbawienie, które Ty nam dajesz. Ty nas też posyłasz do świata, do ludzi, dajesz zbroję Bożą, dajesz także słowo, byśmy uzbrojeni poszli serca budzić, aby pokochały Cię szczerze na nowo. To Ty, Jezu, jesteś drogą, prawdą, życiem. I tylko przez Ciebie do Ojca dotrzemy. Komu dasz się poznać, będziesz dlań odkryciem. Pokona On z Tobą diabelskie systemy. Codziennie dziękuję Tobie, Jezu drogi, że Ty mnie wybrałeś, serce otworzyłeś i tylko za Tobą idą moje nogi, bo Ty moje serce dla siebie zdobyłeś. Tobie swoje siły oddaję z miłością, Tobie swoje serce otwieram szeroko. Czynię to codziennie z niezwykłą radością. Myśli moje biegną do Ciebie wysoko. Ty Ducha Świętego dałeś do pomocy, by mnie wciąż prowadził Twą drogą do nieba. Przeto się nie boję nawet podczas nocy, bo Ty mnie ochraniasz zawsze, kiedy trzeba. Droga prowadzi nas do nowego narodzenia. Tak akurat się składa, że nasze dwa kościoły mają tak fantastyczne nazwy: Droga i Nowe Narodzenie. Pan Jezus prowadzi nas drogą w prawdzie do życia, do nowego narodzenia i daje nam to, co jest nam w życiu najbardziej potrzebne: zbawienie i życie wieczne. W Ewangelii Mateusza w jedenastym rozdziale, w wersetach od dwudziestego ósmego do trzydziestego czytamy: Przyjdźcie do mnie wszyscy, zapracowani i przeciążeni. Ja wam zapewnię wytchnienie. Weźcie na mnie moje jarzmo, uczcie się ode mnie łagodności i pokory serca. A znajdziecie ukojenie dla swych dusz, gdyż moje jarzmo jest wygodne, a moje brzemię lekkie. Te cytaty, które czytam wam, pochodzą z przekładu literackiego, także mogą tam drobno, w drobny sposób różnić się nieco. Przyjdźcie do mnie wszyscy. Po całym tygodniu zmęczenia, po całym tygodniu pracy, oczywiście nie zapominając o Panu Jezusie, żyjąc z Nim codziennie, umocni nas. Nie żyjemy od niedzieli do niedzieli, bo przyjdziemy i oddamy Panu Jezusowi chwałę, pójdziemy do domu i będziemy robić to samo, cośmy robili. Pan Jezus Chrystus zachęca nas, abyśmy wzięli na siebie Jego brzemię, a ono jest lekkie i miłe. I zachęca nas do tego, abyśmy byli cisi, pokorni, do dobrego serca. W kazaniu na górze, w Ewangelii Mateusza w piątym rozdziale, w wersetach od jeden do dwunastu, Pan Jezus powiedział: Jezus, widząc te tłumy, wstąpił na górę, a gdy usiadł, rozłożyli się przy nim jego uczniowie. Wtedy zaczął do nich przemawiać. Rozpoczął tymi słowy: Szczęśliwi i świadomi swej nędzy, gdyż ich jest Królestwo Niebieskie. Szczęśliwi zasmuceni, gdyż oni doznają pociechy. Szczęśliwi pokorni, gdyż oni odziedziczą ziemię. Szczęśliwi złaknieni, spragnieni sprawiedliwości, gdyż oni będą nasyceni. Szczęśliwi miłosierni, gdyż oni dostąpią miłosierdzia. Szczęśliwi czystego serca, gdyż oni będą oglądać Boga. Szczęśliwi niosący pokój, gdyż oni będą nazwami, nazwani synami Boga. Szczęśliwi prześladowani z powodu sprawiedliwości, gdyż ich jest Królestwo Niebios. Szczęśliwi jesteście, gdy was będą znieważać, prześladować i kłamliwie zarzucać wam wszelkie zło ze względu na mnie. Cieszcie się i radujcie niezmiernie, bo w niebie czeka was wielka zapłata. Podobnie prześladowano proroków, którzy byli przed wami.
Pan Jezus mówi tu o tym, co nam w życiu często jest bardzo trudno osiągnąć, jeśli próbujemy to osiągnąć poprzez wykorzystując własne siły. Ale będziemy błogosławieni wtedy, kiedy wszystkie swoje siły oddamy Panu Jezusowi Chrystusowi. A po to zostawił nam też Ducha Świętego, aby nam w tym pomagał i nas prowadził. I w takim wierszu Błogosławieni też pozwoliłem sobie zapisać kilka myśli. Człowiek cię porzucił, jesteś zagubiony, czujesz w życiu pustkę i jesteś zmartwiony. Ciągle ci się zdaje, że nikt cię nie kocha. Serce twoje krzyczy, serce twoje szlocha. To przypomnij sobie Jezusa te słowa i na całe życie w sercu je zachowaj, bo są twym lekarstwem, są też twoim życiem. Jeśli ich strzegł będziesz, Bóg odda obficie. Ci błogosławieni, co ubodzy w duchu, miłość ich stanęła w przeciągłym bezruchu. Ci niech się nie martwią o swoje jestestwo, bo do nich należy niebieskie królestwo. Ci błogosławieni, którzy się dziś smucą, bo dla nich jest pewne, że gdy się nawrócą, wtedy to ich życie Jezus już odmieni i wszyscy przez Niego będą pocieszeni. Ci błogosławieni, którzy żyją w ciszy, bo są pewni tego, że Bóg ich wciąż słyszy. Bóg też błogosławi tak żyjące plemię, bo ono na końcu posiądzie tę ziemię. Ci błogosławieni, co sprawiedliwości też łakną i pragną jak Twojej miłości, bo Pan im obiecał, życie ich odmieni i przez Jego łaskę będą nasyceni. Ci błogosławieni, którzy miłosierni są wobec bliźniego, przez co Ojcu wierni. Miłość, miłości ofiary nigdy nie poskąpią, miłosierdzia Ojca niebawem dostąpią. Ci błogosławieni, których czystość serca silniejsza od miecza, która, który ma oszczerca. Królestwo niebieskie oni, gdy zdobędą, to naszego Boga oglądać wciąż będą.
Ci błogosławieni, którzy pokój czynią i z Bożą radością i z Bożą mądrością są ducha świątynią. Ci, którzy przez wiarę są tak czyniącymi, nazwani zostaną synami Bożymi. Ci błogosławieni, co sprawiedliwości są prześladowani przez Króla Ciemności, dla nich przeznaczone Królestwo Niebieskie. Czekają otwarte przedsionki królewskie. Ci błogosławieni, którym się dostanie tylko złorzeczenie i prześladowanie i kłamliwe słowa, które pełne złości, bo pragniesz jedynie Jezusa miłości. Cieszcie się, radujcie, pokrzepiajcie siebie. Obfita zapłata czeka na was w niebie. Takie bowiem rzeczy i prześladowania znosili prorocy od dziejów zarania. Wy jesteście solą i światłością świata i dla każdej siostry i każdego brata, by dobre uczynki u was zobaczyli i Ojca na zawsze bez końca chwalili. Pomimo wszelkich doświadczeń, przeszkód i przeciwności i przykrości, które nas spotykają w naszym życiu, pamiętajcie, że nasze cierpienie jest niczym w porównaniu do tego, co dla nas, za nas poniósł i wycierpiał Pan Jezus Chrystus na krzyżu. Miejcie pokój w sercu, bez względu na to, co słyszycie wokół siebie, czymkolwiek was świat straszy, bo Pan Jezus w Ewangelii Jana w szesnastym rozdziale, w trzydziestym trzecim wersecie mówi: powiedziałem wam o tym, abyście we mnie mieli pokój. Na świecie będziecie doświadczać ucisku, ale odwagi. Ja odniosłem już zwycięstwo nad światem. I ostatni wiersz, który pozwoliłem sobie przygotować. Gdy zaufasz Panu. Przez ten świat wędrujesz, poszukując Boga. Nie możesz Go znaleźć, On jest koło ciebie. Patrzy, czy twe życie to jest Jego droga. On chce ci pomagać w każdej twojej potrzebie. Mówisz, że Go nie znasz, że Go nie ma chyba, bo gdyby On istniał, to by nie pozwolił. Bo gdyby On istniał, nie byłby jak szyba.
i z twojej niedoli byłby cię wyzwolił. Czy ty pewien jesteś, że twoja niedola jest zasługą Boga, czy też twoją właśnie? To wyłącznie zawsze twoja samowola, której się oddajesz cały dzień, nim zaśniesz. A i we śnie nie masz zupełnej pewności, że jesteś pod Bożą opieką i władzą. Jeśli we śnie nie ma tej Bożej miłości, to najlepsze chęci na nic ci się zdadzą. Gdy zaufasz Panu, doznasz Jego łaski. Ogarnie cię pokój, wypełni otucha. Serce twe wypełnią tej dobroci blaski, która daje temu, kto wciąż Boga słucha. Panie mój jedyny, Ojcze miłosierny, spojrzyj na mnie z góry i na serce moje, któremu Ty zawsze pozostajesz wierny, które codziennie napełniasz pokojem. Nie, u, nie upadajmy na duchu, bo Pan Jezus Chrystus zawsze ma rękę i chce nas podnieść. Zaufajmy Mu z całego serca. Korzystając z tej okazji, chcę powiedzieć, że dzisiaj jesteśmy w cudownym miejscu. Codziennie, co, co każdą niedzielę jesteśmy również w cudownym miejscu. Ale korzystając dzisiaj z obecności u Was, zabierzemy do Tarnowskich Gór, do Nowego Narodzenia część Waszego serca i będziemy świadczyć o tym, że święci ludzie tutaj życzą wszystkiego dobrego świętym ludziom w Tarnowskich Górach. Przekażemy to pastorowi Bartłomiejowi, pastorowi Markowi. Niech Duch Święty was prowadzi, niech was krzepi tak jak to, co daje nam Pan Jezus Chrystus. I niech was umacnia po drodze do naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.